Podły ignorant nie chce podróżować z takimi ludźmi. Niech Borja wie, że Borja cennym jest członkiem i spierdala jak, wypierdala jak się nie podoba. Tyle, zaraz mnie te chuje złapią.
Your money or your life.
Noż kurwa! Nie ma potrzeby walczyć, mogę zapłacić za przejazd. A ile to trzeba zapłacić? Ciekawe. O, pojebało, czy nie mam przy sobie tyle pieniędzy. Kurwa. siedemdziesiąt ile? Będzie ciężka walka, jak skurwysyn. Mam łuk, mam miecz, więc nie będzie tak źle. I mam konia, nie zapominajmy. Kurwa mać. Rozjebali mi wojsko, znowu muszę regenerować siły w pizdu. Te kurwy, miasto chciałem mieć tak bardzo. To chuja mam w zębach. Nie no, teraz to wy kurwa rekordy bijecie Guinnessa z tymi kurwa ludnością. <clears throat> O niech to chuj was weźmie. Chociaż życia mam pełno, więc nie będzie tak źle może. Za mną kurwa. Kto tam może zapierdalać, niech za mną będzie, ty. Popierdala, bo to kurwa samobójstwo. Kurwa mać tymi strzałami, oszczepami i innym chujstwem. Ja pierdolę, ty. Czemu żyjesz? Powinni zdechnąć. Dawno. Aj kurwa. Źle to zrobiłem. Chuj, zaraz mnie ograbią. Pizdu bandyci. No, w tamtych czasach jakie to kurwa jacy bandyci byli. Dzisiaj też są, ale nie aż tak. W innych krajach też są takie kurwy. W Afryce, kurwa, w Azji trochę. No. Co tu dużo mówić. Przejebane to jest po prostu. Jakby nie było policji w naszym mieście, to też byłoby tyle bandytów. I bez policji trochę się znajdzie bandytów, kurwa. A tak to by w ogóle by było przejebane. W ruskim czołgu.
Dobra, chuj. Ja spierdalam na drugi koniec świata. I będę was zapierdalał po, po mojemu. Ile tam strzałam? Nic kurwa nie mam już. Do rogu. Was zakurwię inaczej. Tradycyjnie. Nie jesteście aż tacy twardzi. Ale muszę dosyć inteligentnie was napierdalać. To będzie gitara. O, teraz to najgorsze jest etap. Gdy kurwa wszystko leci w chuj. O, to jest piękne, kocham to robić, kurwa. O, jak fajnie spierdalają. Spierdalają po prostu sami z siebie. O, nowe posiłki, fajnie. Nowe posiłeczki. Kurwa, tych bandytów też jak najebane jest. Pizdu z tymi bandytami. Gościu, to pierdol dostaniesz. Razem z koniem. Kto jeszcze wpierdol? Wsio. Pozamiatane i gitara. I o to kurwa chodziło. O, farmer, chłop, chłopa. Łucznik, kurwa, mistrz łuku. Harcownik. O, już trochę woja jest. Mało, ale... Ale to już coś. O, i trochę złomu. No. Chłopa awans, ten debil, kurwa, ten i o, już. Już coś jest, z tego będzie już. O, osiemnaście, ty, trzeba je gonić. Jak tam ten? Z naszymi zamkami. <clears throat> Złapię tego chuja. Nie przypuszczę takiej kurwa okazji. Ja pierdolę, jaki szybki chłop. Trzy, pięć, kurwa. Nie, pierdolę go w dupę tam. Będę go kurwa ganiał. No szybki jest, kurwa. No zobaczę, może coś zrobić, ty. <clears throat> Trzeba coś fajnego. To się zrobi, nie?
Dobrze mieć wioskę jakąś sojuszniczą. Nie? To spierdalaj. Jak nie chcesz pomocy, to nie dostaniesz się nigdy, kurwa. A masaki jakieś. O kurwa, ile, ile tych grapieżców. Mógł pójść w sumie na nich. Ale Lezeit. Lezalit. Jest chujowo tego. Ranny. <clears throat> He. Jaka brygada, kurwa. <laughs> No, nie, nikogo nie ma, no co do chuja. No werbacji. <clears throat> Nie ten sołtys Pokémon, ten strogi. No, co tam powiesz, mości panie? Nic, to chuj ci w dupę. Spalę ci wioskę. Bydlaku. Do tej wioski trzeba jeszcze zajść ponownie. No, z taką brygadą to ja rozumiem, ty. Pierdolili nam równo. O kurwa, aż dziewięć, ty. To już coś. <clears throat> Już coś. Nie, to spierdala, nie chcesz pomocy. Wieśniaku pierdolony. Zaraz się zaatakuje. Niech tylko żołnierzy więcej zdobędę. Tawernę otwieraj. Pośrednio do tego. To kurwa łuk kolejny. Zbroja to to chuj cały. Konie to też tam pizdowate. W tawernie nikogo nie ma, więc spierdalamy. Chodź, chodź. Chodź, chodź, dziwko. Chodź, ci chcę najebać zaraz. Tylko żołnierzy trochę zebrać bym chciał. Jeśli łaska. O, żołnierze awans. Kurwa, zajebiście. Splądrowana w pizdu wioska. Poczekaj, nie splądrowana jeszcze.
Patrzę, czy tam przypadkiem nie, nie napierdalają w moje wioski murzyńskie. O kurwa, czterysta pięć, ja pierdolę. Cały czas rosną, ty. Nie poddają się. Muszę bohaterów poznachodzić trochę, tu kurwa nikogo nie widzę, ty. Ej, ej, czterdzieści pięć. Ja mam coś do sprzedania? Mam. Dopiero się obudziłem. Dobra. To chuj co jest. <clears throat> Zobaczmy co tu jest. Pom- pomocy. Nie pomogi, pomogi. Na początku jak się gra, to dobrze mieć właśnie ze wszystkimi wioskami sztamę. Albo najbliżej właśnie jakiejś tam danej. Na przykład państwa jakieś będziecie, będziecie atakować, to jakieś tak z dwie wioski mieć dobrze. Znaczy czym więcej, to tym wiadomo. Pod ręką. Takie zaufane wioski. Będzie git. O, tutaj z pięć. Tam z pięć. Najlepsze, najlepiej jest jak jest właśnie zaatakowana przez bandytów, że ją rozpierdolisz. I od razu szkolenie, to wtedy zajebiście idzie. Wszystko. Mm, kurwa, nikt nie chce pomocy. Co wszyscy tacy bogaci, czy co do kurwy nędzy?
You better not be a man.
O kurwa. He. <clears throat>